Witam Państwa na pierwszym nagraniu z cyklu pięć pytań do. Ja nazywam się Kamila Połomka, a moim dzisiejszym gościem jest Miron Tokarski, prezes i współzałożyciel Genomtec S A. Spółka Genomtec działa w branży medtech, specjalizuje się w rozwoju zaawansowanych technologii służących do diagnostyki te-, genetycznej. Flagowym produktem spółki jest platforma Genomtec I D. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku spółka pozyskała osiem milionów złotych przy wsparciu domu maklerskiego I N C w ramach oferty publicznej akcji. Chwilę później, siedemnastego marca, akcje spółki zadebiutowały na rynku NewConnect. W pierwszych minutach notowań kurs akcji wzrósł o przeszło pięćdziesiąt procent względem kursu odniesienia. Funkcję autoryzowanego doradcy dla spółki pełni I N C S A. Przechodząc płynnie do pierwszego pytania, proszę powiedzieć, jak debiut na rynku NewConnect wpłynął na działalność spółki?
Bez wątpienia debiut był bardzo znaczącym krokiem w działalności Genomtec. Środki, które pozyskaliśmy z emisji akcji w ramach I P O, pozwoliły nam na rozpoczęcie, przyspieszenie procesu industrializacji platformy Genomtec I D, na nawiązanie współpracy z brytyjskim podwykonawcą w obszarze urządzenia sterującego, w obszarze analizatora. To pozwoliło na, nam, naszemu zespołowi na rozpoczęcie projektowania urządzenia zgodnie z zasada-, zasadami Design for Manufacturing. W ten sposób osiągnęliśmy ten kamień milowy w maju tego roku, którym jest rejestracja produktu na rynku Europejskiego Obszaru Gospodarczego, który, która pozwala nam na sprzedaż urządzenia i karty reakcyjnej na terenie właśnie ponad trzydziestu krajów tego obszaru.
Proszę powiedzieć, jak wygląda, e, konkurencyjność spółki? Czy ta konkurencja jest duża i jakie są przewagi spółki?
Bez wątpienia przewagą spółki jest technologia, która kryje się wewnątrz analizatora, wewnątrz systemu Genomtec I D. Ale dla z kolei użytkownika, dla systemów opieki zdrowotnej, to skutki, jakie wywiera ta technologia na samym analizatorze, na platformie diagnostycznej Genomtec I D są najbardziej istotne, a technologia bezkontaktowego grzania za pomocą energii fotonów czy też światła pozwala nam na to, żeby zmniejszyć rozmiary urządzenia, żeby to urządzenie stało się mobilne, żeby mogło być wykorzystywane w każdym miejscu, w każdym czasie przez dowolną osobę bez przeszkolenia laboratoryjnego. To zmienia sposób diagnostyki infekcji, w przyszłości też innych chorób o podłożu genetycznym. Drugą bardzo istotną rzeczą, to co wyróżnia nas na tle konkurencji, jest to, że nasza karta reakcyjna, czyli jednorazowy kartridż, jednorazowy wyrób medyczny do diagnostyki in vitro, pozwala na diagnostykę do pięciu patogenów jednocześnie. Przy czym jest to karta, tak jak my to nazywamy, karta pasywna.
Co to znaczy, że karta jest pasywna? To znaczy, że w przeciwieństwie do rozwiązań konkurencyjnych w karcie nie mamy wbudowanych żadnych elementów elektronicznych, żadnych elementów mechanicznych, które najczęściej w przypadku naszej konkurencji powodują drastyczny wzrost ceny tego materiału zużywalnego, bo dla każdego pacjenta ta karta jest nowa. To powoduje, że w cenie, w której konkurencja oferuje test jeden bądź na dwa, na jeden bądź dwa patogeny, my jesteśmy w stanie zaoferować analizę do pięciu tych patogenów z jednej próbki dla jednego pacjenta w tym samym czasie. To daje znacznie szerszą informację dla lekarza, dla personelu medycznego, dla ratowników medycznych. W tym samym czasie są w stanie postawić prawidłową diagnozę o znacznie, ze znacznie szerszą informacją, dobrać odpowiedni sposób leczenia pacjenta, co z kolei ostatecznie wpływa na skrócenie procesu hospitalizacji, na mniej powikłań, na zmniejszenie antybiotykooporności, bo stosujemy antybiotyki te, które są konieczne i wtedy, kiedy one są konieczne.
Jakie wyzwania, zagrożenia na najbliższe dwanaście miesięcy Pan diagnozuje?
Niewątpliwie dla spółek technologicznych, a Genomtec taką spółką bez wątpienia jest, są zagrożenia związane z rozwojem technologii. Natomiast to, co bardzo istotne z punktu widzenia inwestorów i też samego zespołu Genomtec, jest to, że my przeszliśmy przez ten etap przed majem tego roku. Od maja produkt został zarejestrowany i w tej chwili skupiamy się na walidacji naszej platformy diagnostycznej Genomtec I D i panelu do diagnostyki infekcji dróg oddechowych, tych najczęstszych patogenów powodujących infekcje dróg oddechowych u tak zwanych Key Opinion Leaders na wybranych najbardziej znaczących rynkach. Rozpoczęliśmy także proces przeglądu opcji strategicznych. W ramach tego procesu wykonujemy u renomowanej firmy wycenę własności intelektualnej, którą opracował dotychczas Genomtec, i przygotowujemy się do procesu M and A. Tak naprawdę włączając kolejny bieg, piąty bieg można powiedzieć, w tej strategii komercjalizacji platformy diagnostycznej, którą od samego początku było właśnie przejęcie spółki bądź licencjonowanie technologii przez większego gracza na tym rynku. Ostatnie transakcje na rynku udowodniły, że w dalszym ciągu duzi gracze, którzy nie posiadają tego typu systemów w ofercie, bądź też posiadają systemy podobne w ofercie, natomiast ze względu na odziedziczone historycznie słabości metod diagnostycznych w tego typu platformach rozglądają się na rynku za podobnymi, lepszymi rozwiązaniami, bo przeprojektowywanie platformy ich od, od zera tak naprawdę byłoby znacznie bardziej kosztowne niż przejęcie tego typu systemu diagnostycznego. Więc w tej chwili Kładziemy nacisk właśnie na te, na te trzy obszary. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy w stanie zakomunikować kolejne kroki w, w ramach tego procesu M and A. To, co też bardzo istotne dla spółki, to to, że w tym tygodniu przeszliśmy kolejny, pozytywnie przeszliśmy kolejny audyt nadzoru I S O trzynaście cztery osiem pięć, co zaświadcza, że cały proces badawczo-rozwojowy, cały proces projektowania systemu Genomtec I D prowadzony jest zgodnie z wytycznymi I S O trzynaście cztery osiem pięć, czyli tej takiej najbardziej istotnej normy dla urządzeń medycznych. I cały proces, który w tej chwili prowadzimy, związany z rejestracją na rynku europejskim w ramach obowiązującej w niedługim czasie dla urządzeń naszej klasy dyrek-, regulacji I B D, która zastąpiła dyrektywę, pozwoli nam właśnie bez problemu zarejestrować czy nam, czy też już kupującemu tą platformę, a jest to bardzo istotne. Spełnianie wymagań regulacyjnych jest jednym z najbardziej istotnych elementów, który jest rozważany w trakcie transakcji przejęcia.
Nad czym aktualnie spółka pracuje? Czy tu są rozwijane dodatkowe produkty, funkcjonalności?
W tej chwili skupiamy się głównie na kontynuowaniu badań klinicznych, które prowadzimy w dwóch ośrodkach w Polsce i kilku ośrodkach we Francji, a dotyczą one oczywiście platformy Genomtec I D i naszego pierwszego panelu diagnostycznego do diagnostyki chorób dróg oddechowych. W kolejnym kroku będziemy chcieli dokonać takiej nieoficjalnej, ale bardzo pomocnej przy wejściu na poszczególne rynki walidacji przez Key Opinion Leaders na rynkach, które są naszym zdaniem szczególnie lukratywne. I oczywiście będziemy kontynuowali proces przygotowania dokumentacji technicznej dla jednostki notyfikowanej, po to, aby móc złożyć ten wniosek w terminie, aby uzyskać dopuszczenie do obrotu panelu pięciopleksowego także po dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tak jak wspomniałem, prowadzimy bardzo intensywne prace w, w ramach tego przygotowania do transakcji M and A, ale o tych elementach zapewne będę mógł dopiero poinformować nieco później.
Rozumiem. E, dobrze, mamy rozwój produktów, mamy e, czym się obecnie spółka zajmuje. Jakie są cele rozwojowe na najbliższe lata, jeżeli chodzi o całą organizację? Gdzie się Państwo widzą?
Tutaj mogę powiedzieć, że nasze cele i, i wyzwania, które, które mamy na najbliższe lata, pozostały bez zmian. W tej perspektywie takiej krótkoterminowej planujemy podpisać umowę z doradcą w zakresie procesu M and A, który, z którym chcemy przygotować właśnie Genomtec do, do, do tej transakcji, do tego, do realizacji celu biznesowego, który stawialiśmy sobie od początku jako założyciele, współzałożyciele, jak również wiodący akcjonariusze Genomteca.
Oczywiście w, pośrednio będziemy również pracowali nad dalszym rozwojem technologicznym pozostałych platform diagnostycznych, czyli mowa tutaj o GenomTec Tumor. Przyglądamy się dość mocno także obszarowi bezpieczeństwa żywności, ale jeszcze jest na razie za wcześnie, żeby tutaj informować o jakichś krokach związanych z, z tymi obszarami. Kontynuujemy bez wątpienia badanie kliniczne wspólnie z Uniwersytetem Medycznym we Wrocławiu i Szpitalem Specjalistycznym w Świdnicy, właśnie w obszarze GenomTec Tumor. Natomiast to jeszcze jest dość wczesny etap. Na razie skupiamy naszą uwagę głównie na GenomTec I D po to, aby, aby to, realizację tego celu biznesowego zrealizować możliwie najszybciej, z możliwie najlepszym rezultatem dla akcjonariuszy.
Bardzo dziękuję Panie Mironie za rozmowę. Wydaje się, że ścieżek rozwoju dla spółki jest jeszcze wiele. Tutaj dużo rzeczy pozostaje do odkrycia, do mm, uplasowania. Raz jeszcze dziękuję za rozmowę. Państwa zachęcam do tego, żeby śledzić pozostałe kanały I N C po więcej informacji o rynku NewConnect i ze swojej strony zapraszam do oglądania nas dalej.